Pierogi z ciapkapustą? Czyli już nie może być lepiej. A tak przy okazji dajcie znać, czy wiecie, o co chodzi. Na farsz potrzebujemy ugotowane ziemniaki i do tego robimy kapustę kiszoną, którą zalewamy wodą i gotujemy. Ugotowaną kroimy i przekładamy do ziemniaków. Na patelni na maśle podsmażamy cebulkę, dodajemy boczek i wszystko dokładnie podsmażamy. Następnie całość przekładamy do ziemniaków z kapustą razem z tłuszczykiem. Do farszu dodajemy oregano, sól, pieprz i wszystko dokładnie mieszamy. Ciasto na pierogi jest bardzo proste, wystarczy mąka pszenna, gorąca woda, odrobinkę oliwy oraz sól. Ciasto powinno odstać około piętnastu minut, następnie rozwałkowujemy na cieniutki placek i lepimy pierogi. Gotujemy w osolonej wodzie do wypłynięcia. Pierogi są przepyszne, najlepiej smakują ze śmietaną oraz świeżo mielonym pieprzem. I dajcie koniecznie znać, czy jedliście kiedykolwiek